Dzień dobry, jesteśmy znajomi na Facebooku, tu Edward Fornalczyk. Wszystkiego najlepszego. Jednocześnie składając życzenia, chciałem Cię spytać, czy w ogóle słyszałaś albo słyszałeś o nowych technologiach takich jak możliwość uruchamiania własnych komórek macierzystych bez żadnej inwazji za ułamek dotychczasowych kosztów? Czy w ogóle interesują Cię takie nowe technologie? Czy wiesz, jaki za tym kryje się niezwykły biznes? Jeżeli interesuje Cię temat, to powinniśmy porozmawiać. Jeżeli chcesz więcej wiedzieć, odpowiedz, napisz czy odezwij się. Wyślę Ci cokolwiek więcej na ten temat. Mnie to pociągnęło niezwykle. W tej chwili to już drugi rok i jestem przykładem działania tych technologii, bo wyszedłem z poważnych problemów i zdrowotnych, i finansowych. Pozdrawiam serdecznie. Na razie.